Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiejszy film będzie o nawożeniu malin. Opowiem w nim o najważniejszym nawożeniu malin w tym okresie, czyli tak jak widzicie, już zaczynają się zawiązywać pąki kwiatowe. Za chwilę one zaczną pękać i się otwierać. No i to jest dobry czas na wykonanie jednego bardzo ważnego nawożenia, które tym malinom pomoże po prostu w lepszym owocowaniu, w lepszym zawiązywaniu owoców, no a Wam dostarczy większej ilości owoców, no i tak jak podejrzewam mi, większej radości. Na wstępie, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania również innych filmów. A teraz do samego nawożenia. Jak widzicie, mam tutaj konewkę z wodą, wlane około dziewięć litrów. Tu jest dziesięć, tutaj się tak ciemne, to jest poziom wody. A w tym filmie powiem Wam o nawożeniu malin gnojówką z, ze skórek banana. Dlaczego mówię gnojówką? Ponieważ ten nawóz bardzo długo stał zrobiony, że te skórki z tą wodą całą przefermentowały. Zrobiła się piana. Teraz nawóz zrobił się klarowny, tak, i można go spokojnie użyć do nawożenia. Dlaczego ze skórek bananów? Ogólnie o przygotowaniu nawozu już nagrywałem nieraz filmy, jak zrobić. Wiem, że on jest przez wiele osób znienawidzony, przez wiele uwielbiany. Ja akurat zaliczam, zaliczam się do tej drugiej grupy, ponieważ nawóz ze skórek banana zawiera bardzo dużo potasu i fosforu, który w, w okresie kwitnięcia i zawiązywania owoców jest malinom szczególnie potrzebny, żeby one jak najlepiej zawiązywały owoce, szczególnie teraz, tak jak mamy przymrozki. Jest prawie koniec kwietnia, a, <coughs> a najzwyczajniej w świecie w dzień jest cztery stopnie, pięć maksymalnie, w nocy jest koło zera. I do takich dziewięciu litrów wody ja wlewam około litra przerobionej gnojówki.
Następnie wszystko delikatnie mieszam. Mieszanie ogólnie nie jest aż tak bardzo potrzebne, ponieważ w chwili, gdy będziemy podlewać, roztwór będzie się sam podlewał. Takie nawożenie możecie stosować co dwa, co trzy tygodnie i nic się roślinom nie stanie, nie przenawozicie ich. Tak jak widzicie, u mnie po maliny delikatnie zarosły, ale to nic nie, nie zmienia faktu, że należy je podlać. Z racji tego, że teraz za dnia są, w nocy są, znaczy się przymrozki, starajcie się nie polewać po samych roślinach. Ogólnie teraz jest dobry czas na nawożenie, ponieważ ziemia jest wilgotna i ten cały nawóz od razu wpłynie nam do, wsiąknie w ziemię. I nawożenie mamy wykonane. Spójrzcie, tutaj mam również taką małą jeżynę. Też bardzo dużo łaponków, więc też jej damy tutaj trochę nawozu. Niech też rośnie. Takie nawożenie, tak jak mówiłem, powtarzam co dwa tygodnie. Dzisiaj mamy chyba dwudziesty drugi lub dwudziesty trzeci kwiecień, ponieważ niektórzy pod, pod filmami również piszą, żeby podawać datę wykonania. Należy pamiętać, że ten rok jest specyficzny i że wszystko zaczęło szybciej wegetację niż w poprzednich latach. Ogólnie <clears throat> całe procesy wegetacyjne owoców, krzewów owocowych są przyspieszone o około dwa tygodnie. Tak więc nie przedłużając, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania innych treści na kanale, do subskrypcji i komentowania. Na razie, cześć.